Siema, tu John271Cena. Dzisiaj otrzymałem dwie przesyłki zaraz po powrocie do szkoły. No i wam przedstawię rozpakowywanie. Pierwsza przesyłka jest z Instytutu imienia księdza Piotra Skargi z Krakowa. Przesyłka jest paczką reklamową. To jest taki ładny napis Dar Maryi. Czyli jak już może część się z Was domyśliła, przesyłka będzie zawierała... A bo zaraz sami zobaczycie. Ups. To jest tak. Koperta. Tam mniejsza, o to już nawet, co tam jest. A tutaj, oj, proszę bardzo, oj, bardzo mi się podoba. Tutaj zaprezentuję bardzo ładnie, bo kopertą jest założone. Czyli księdzu zależy, żeby to dotarło jednak do każdego wiernego. Tutaj w środku prezentuję wam taką jakby książeczkę, wszystko o, tak z Maryją związane jest tu napisane. Tutaj tam dzień pierwszy, pierwsze ukazanie się Maryi i tym podobne. To dwa takie egzemplarze, ponieważ dwa zamawiałem. Drugie, obietnica Najświętszej Marii i uwaga, prawdziwy medalik. Tu jest, jeszcze pokażę, o, nie da się tego pokazać. No widzicie wypukłość. Nie będę teraz tego odczepiał, bo mi na razie szkoda, ale no jak widzicie jest medalik, czyli przysyła ksiądz. Z drugiej strony tutaj jeszcze mam napisane ładnie taki jakby egzemplarz, że jak chcą wpłaty i wpłacić ktoś, no żeby wspomóc tą fundację. Tutaj jest taki krótki liścik od właśnie księdza. No i to tyle właśnie zawiera ta przesyłka. Druga przesyłka to przesyłka z K2. No, to zabieram się za otwieranie K2, najprawdopodobniej jest tu mapa, bo taką właśnie zamawiałem. Dobra, tu jest otwarte. No tylko tyle niestety było w przesyłce. Czy to jest mapa? O, bardzo ładna mapa Polski. No, bardzo dokładna w każdym bądź razie. Proszę zobaczyć tutaj, o. Tutaj znajdę moje miasto. Jeszcze tak szybko.
Proszę bardzo, tu jest Radomsko. Widzicie? Mapa dosyć spora, więc mi się wydaje, że za friko bardzo opłacało mi się to zamówić. I teraz taka jeszcze jedna sprawa, jeśli byście chcieli otrzymać takie same upominki, jak tutaj wam zaprezentowałem, zapraszam was na stronę www.freegazety.npx.pl. Znajdziecie tam wszystkie opisy wszystkich gadżetów, jakie do tej pory otrzymałem. Dostaniecie dokładny opis, poradnik taki, jak zamówić identyczne upominki. No to na dzisiaj byłoby to tyle. Żegnam was, do zobaczenia.